No dobra, jestem. Otóż tak, zrobiłam... Rozdałam w ten sposób to punkty, czyli tak, dałam do powietrza i wody, żeby tak mógł się nauczyć mistrzostwa. Następnie tam dałam do medytacji jeden punkt, no już niech ma. Rozdałam mu oczywiście wszystkie przedmioty, tak, wszystko jest na miejscu. Wzięłam Minotaura, przestawiłam oczywiście trochę drużynę, żeby tak lepiej to wyglądało. Tutaj będą właśnie smoki. A wzięłam ich po to, żeby po prostu zwyczajnie w świecie, nie da się inaczej tego nazwać, zajmowali miejsce, żebym mogła przyjąć te smoki, prawda? Właściwie to nawet nie byłoby głupim pomysłem iść tam od razu. Co wy na to? Po prostu będziemy mieć skompletowaną drużynę i wtedy będziemy mogli spokojnie już sobie wykonywać zadania. Wydaje mi się, że to nie byłby głupi pomysł. Oczywiście będzie to dosyć takie ryzykowne, zważywszy, że nasza postać nie są zbyt rozwinięte, a wtargnięcie do jaskini smoków, szczególnie tej, o której ja teraz myślę, niekoniecznie o tej, o której wszyscy teraz myślą, to będzie ryzykowne.
Księgozbiór magicznej wiedzy.
Możesz się nauczyć? Możesz. No to super, teraz to jesteś bomba teraz. Oczywiście jesteś na pierwszym poziomie, no ale no. Okej, to w takim razie dodamy sobie trochę do jedzonka.
Witajcie. Wasze pożywienie jest gotowe.
Niech będzie 10. I chciałabym się dostać teraz na pustynię Iron Sand, tylko czy tam się dawało dostać, kurczę, ten mój poradnik by się teraz przydał. Dajcie mi sekundkę. Niech ja go tutaj znajdę. Gdzie są te przeklęte mapy? Mapy! Mapy! Misje to nie. Co to w ogóle ma być? Magia? Nie. Mamo! Gdzie to jest? O, mam cię. Dobra. Momencik. Biorę. Ale warto, nie? Jesteśmy w Ravenshore. Ravenshore. I dostaniemy się... Inaczej, nie dostaniemy się... Czyli się nie dostaniemy, tak? Tak mam się tam dostać. Dobra, to najpierw w takim razie pójdziemy do tego łagodniejszego smoka. Jaki mamy dzień w ogóle? R. Dzień, miesiąc... Jakbyście mi jeszcze powiedzieli, jaki to jest dzień tygodnia? Środa. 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 Za... Kurczę, akurat aż tak źle. No dobra, w takim razie musimy poczekać do niedzieli. Do niedzieli, do niedzieli. Mamy wystarczająco dużo kasy, żeby poczekać do niedzieli. Co się patrzysz, no?
Witajcie. Cichy pokój, cichy pokój, cichy pokój, witaj, cichy pokój, powiadacie?
Nie, jaki mamy dzień już? Niedziela akurat, dobrze, że nie nacisnąłem jeszcze raz. Niedziela.
Poznacie jedną z moich ulubionych lokacji.
Potrzebujecie powozu.
Jest jeszcze coś takiego jak arena. Nie pojadę tam, ponieważ... Nie dlatego, że to jest zbyt trudne, tam po prostu można sobie walczyć, dostawać za to nagrody, tylko że powrót, wyjście stamtąd wiąże się z tym, że znowu znajdziemy się w Ravenshore, a nie chcę tego przedłużać. Na razie pojedziemy do wąwozu Garoty.
Jesteśmy gotowi.
Nie wiem dlaczego właśnie bardzo wiele osób pisze Garoty przez 2R, taka jest wersja angielska i trochę to mnie dziwi, ponieważ po polsku zawsze było pisane jako R przez jedno R. O co chodzi? Podamy wam. Jeszcze ktoś? Jeszcze coś? Nie wiem dlaczego czasem tak, czasem nie. Nic z tego nie rozumiem. No trudno. Właśnie podkowy. Nażrij się podkowami, tak jest. Teraz od razu spojrzymy sobie do przedmiotów.
My was wyposażymy.
To jest tak zwany obóz łowców smoków. Nic nie mamy ciekawego. A właściwie mamy sprzedaj. Zapomniałam o tym w ogóle. Masz coś ciekawego? Uuu. A drogie, że się w głowie nie mieści. Ale podoba mi się. 38. No właśnie to będzie nasza, nazwijmy to tak, wada. Nikt u nas w drużynie nie będzie miał zbroi płytowej. Ale cóż. No, moment, chwila.
My was wyposażymy.
Ta kolczuga, Jezu, kolczuga. Bardzo dobra ta kolczuga, nie mam kasy na nią. Ajajaj, ajajaj. Dobra, przejdźmy się do tego człowieczka, który jest od kowalstwa.
Szukacie miecza?
Pokażę ekwipunek. Sprzedaj, sprzedaj. Wszystko. Masz coś ciekawego? Regnański trójząb. Ładny. Nie ukrywam. Przeciwko demonom. Chcę, żebym walczyła z demonami. Ty to jesteś optymistycznie nastawiony. Co tutaj? Miecz, miecz, trala. Ekwipunek, lala. Nie ekwipunek, tylko biegłości. Nie, dziękuję bardzo. Idziemy stąd. Tu w tym zamku, tu. Co się gapisz? Tutaj w tym zamku, tu jest pan Kiczote, Kichote, każdy to czyta inaczej i ten gość jest władcą, dowódcą łowców smoków. Na razie nie będziemy z nim bredzić.
Nasze sanktuarium spłyną na was wszelkie łaski.
Dobra, nie. To jest świątynia, zapomniałam. Tutaj jest właśnie ta nasza Arcomage.
Czujcie się jak w domu.
Możemy sobie wypełnić sakwy.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia.
Tylko najlepsze towary.
Przed towary. Co tu masz? Mina ogniowa, bla bla bla. Coś ciekawego? Chodzenie po wodzie, to się przyda. Tylko niedługo będziemy to umieć, więc nie wiem, czy to ma sens. Płaszcz.
Na razie idźmy tak jak jesteśmy. Nauka biegłości, coś, identyfikacja przedmiotów już mamy, więc nie dziękuję. Idziemy w takim razie do smoczęcia naszego kolejnego towarzysza. Jeszcze mamy skrzynkę do otwarcia. Kurczę, mogłabym się trochę podszkolić w tym.
Na ziemię. Nigdy to za trudne dla mnie.
Nie chcę tej zbroi, co to w ogóle było. Może wszyscy mi padną znowu.
Na ziemię.
Leczenie choroby przyda się.
To za trudne dla mnie.
Czyli jak zwykle jesteś beznadziejna kobieta.
Trenerze, nowi rekruci.
No wiem, że jest w niezbyt dobrym stanie. Może się prześpimy. Nie zaatakowali nas. Toż to cud. Idziemy. Tutaj są zadania, coś tam, bla bla bla. Chciałabym ominąć zadanie, które polega na zabiciu wszystkich smoków. Nie byłoby to zbyt miłe. No właśnie, chyba on jest od tego. Mam nadzieję, że go nie nacisnę przypadkiem kiedyś. Nie no, tarcza, co ty bredzisz coś. Przyłącz się do nas. Ja już widzę, jak ty się do nas przyłączasz, tak. Aha. Zresztą i tak cię nie chcę rycerza mieć w drużynie. Bo to ma jakieś... Znaczy mam swoje powody, ponieważ walka na krótki dystans jest trochę niebezpieczna w niektórych momentach gry. Ile tego jeszcze? Jezu, co ty? Mamo! Ile tej odporności? Jezu, ile tam to dało za przeproszeniem? O, 10. Podoba mi się. Dobra, to skoro już nabraliśmy sobie łyka, to teraz możemy przejść się jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj. Jezu, nie wiem, jaką on misję nam daje. Aha, już wiem, dobra. Smocze kwieci ma wiele zastosowań w medycynie. Ma także zastosowania mniej lecznicze. Z tego kwiatu można destylować truciznę zabójczą dla smoków. Dzięki niej będziemy w stanie szybko pozbyć się smoczego plugastwa, jakie nawiedza te okolice. Znajdźcie kwieci i wróćcie do mnie. Nie będziecie zawiedzeni moją nagrodą. Okej. Jest to trochę ciekawa misja, w sensie śmieszności nawet, bowiem tę samą misję daje nam smok w jaskini smoków, mówiąc, że to jest najlepsze lekarstwo. No wiadomo, tak jak to zazwyczaj jest z jadem. Jad jest jednocześnie zabójczy, a jednocześnie jest najlepszą surowicą. No i właśnie tak jest tutaj. I można wykonać obydwa zadania bez problemu, nie sprawimy, że będą do nas nastawieni negatywnie po tym geście. To są smoki, tak jest, nasze pierwsze smoki. Nasza jama.
Nie dam się.
Nie dasz się? Dobrze. Teraz idziemy na dół. Tam jest skarbiec w tamtej odnodze przede mną. Bo to może nie być widać dobrze. Tutaj jest taka, to widzicie na mapie, jest na korytarzu zaznaczone. Tam jest skarbiec smoczy, który jest rzeczywiście obfity. Zresztą z dolarem jak nagrywałam, to on miał tam sposób, którego ja nie pamiętam i nie będę go używać, kiedy się tam dostaniemy, jak będziemy trochę silniejsi. Po prostu okradniemy smoki.
Co tu mamy? Iszton. Jaskinia Isztona. Płomienne oko. Bla, bla, bla. Misja. Pragniecie łask Defklafaret. Czyż my wszyscy tego nie chcemy? Jeśli zabijecie wszystkich łowców smoków na pustkowiach wąwozu Garatu, wówczas z pewnością wspomnę o was. Będę mógł także ofiarować wam hojną nagrodę. Czyli musimy wybić wszystkich łowców smoków, dlatego też nie brałam misji o wybiciu wszystkich smoków. Kim jesteś? Misja. Smoczy kwiecień ma wiele zastosowań medycyny. No mówi nam to samo, co tamten, tylko że po prostu w takim względzie, że nas ma uzdrowić. To jest arcymistrz, tu jest właśnie to chyba najprostsze jedno z miejsc. Tutaj możemy być... Tutaj możemy się wszystkiego nauczyć ekspertami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zanim pójdziemy, jeszcze przyjmiemy naszego smoka do drużyny. Zejdziemy tu na dół, tłoczno tutaj jakoś. Tu jest pan dowódca, promocja na wielkiego żmija. Aby uzyskać status wielkiego żmija, smok musi dowieść, że potrafi dać sobie radę z dużą liczbą przeciwników. Musi by zmierzyć się z szubrawcami, których naśle na nas Charles Kiczoty. Kichotę albo Kiczoty. Na południowy zachód stąd założył obóz swych nędznych zabójców smoków. Obóz dowodzony jest przez Jerika Wisdom, drugiego oficera armii Kichota. Zniszczcie ten obóz, zabijcie wszystkich, którzy służą Kichotowi w tej okolicy i wróćcie do mnie, sprowadźcie mi miecz Wisdom. Zabójcy, gdy tego dokonacie, będzie to dla mnie dowodem waszych umiejętności. Teraz tak, misja jest o tyle, powiedzmy, mylna. Nic nie widzicie, ja też zresztą. Misja jest o tyle mylna, że mówiąc nam przynieś nam miecz, nie mówi nam o tym, że mamy wszystkich wybić. I nie wszystkich łowców smoków, tylko tych, którzy są poza tym głównym obozem, który widzieliśmy. Nie, to nie. No to nie było, to było na górze, tak? Z tego co widzę. Dobra, to idziemy na górę. Tam jest nasz smok do wynajęcia, jak to można określić. No i co ja chciałam powiedzieć? Chciałam orzec, iż... No właśnie, czyli innymi słowy trzeba wybić tych na zewnątrz. Czasami jest tak, że trzeba wybić wszystkich, ale właśnie takim powiedzmy bugiem jest to, że na przykład u mnie, że można wybić tych tylko tych na zewnątrz i jest ok. Teraz tak, pozbędziemy się tej wampirzycy, która mnie irytuje, chociaż ona ma więcej punktów życia, wytrzymasz trochę dłużej. Chociaż ona ma atak na dystans. I regeneruje się, dobra, to niech będzie. Won mi. Minotaur nagi stoi sobie, w ogóle co to ma być? Zabierz mi pasek, mój pasek. Co z tą rozdziawioną gębą stoisz? Dawaj rękawiczki. Dawaj eliksir. Wszystko dawaj. O, nie, ja przecież miałam go zostawić. Boże, ja nie myślę przecież. Jego miałam przecież zostawić. Nie, jego miałam zabrać. Boże, skup się. <laughs> Dobra, nie. Proszę, nie komentujcie tych. Zwolnij. Bez sensu, co ja właśnie zrobiłam. Dobra. Itilgor, przyłącz.
Czy przyjmie smoka i Tilgory do swojej drużyny? Tak. Dzień dobry, mamy smoka. Mamy smoka. Patrzcie, co on tu robi. A, złapaliście. No tak. Teraz tak. On nie może nic praktycznie założyć. No praktycznie. Bo w rzeczywistości właściwie może. Uwaga, teraz będzie zabawna sytuacja. Otóż smok jest w stanie założyć tam. Pierścionki to jest nieprawdopodobne i amulet. No jeszcze amulet zrozumiem, ale pierścionki? Jak on może założyć pierścionki, jak ten palec jego jest dwa razy większy od naszego, ludzkiego? Trudno, nie próbujmy tego zrozumieć. W każdym razie te pierścionki nic nie dają. Zawsze smok, kiedy go przyjmujemy, ma ze sobą tak 3 klejnoty, 3 pierścionki i jakiś jeszcze amulet. No i te 3 eliksiry, które są standardowe, ale przede wszystkim chodzi o te klejnoty, które można sprzedać, nic nie dają. Po prostu jako że istnieje legenda, że smoki uwielbiają klejnoty, no to twórcy uznali, że można mu dać klejnoty. Zapiszmy grę, bo dawno nie zapisywaliśmy. Na przykład tu. Teraz udam się do jeszcze jednego miejsca, tylko nie wiem, czy stąd się da. Moment. Wąwóz Garoty, wąwóz Garoty. Wąwóz Garoty? Wąwóz Garoty? Jest. Murmur Woods, splądrowane pustkowie. Naprawdę? Nie może być pustyni Iron Sand, a splądrowanych pustkowi da się dostać gdzieś tam? Gdzie to jest? Murmur Woods? Nie. Nie, nie, nie. Splądrowane pustkowia. Nie no, tylko do wąwozu Garoty, Boże, jakie to jest porąbane. To jak się dostać do pustyni Iron Sand, co? Czy z wąwozu Garoty można pojechać tam? Nie. Czy w ogóle coś można zrobić w tej grze? <laughs> Boże, jakie to jest porąbane. A nie, moment, to było na pustyni? Boże, nie wiem. Pogubiłam się teraz właśnie. Nie, dobrze, dobrze, na pustynię muszę się dostać. Tylko jak? Z Shadow Spire pewnie i Alvar. Mogę się dostać? Sprawdźmy. Z Alvar. Tak jest. Musiałabym się dostać do Alvar. Czy z wąwozu Garoty dostanę się do Alvar? Prosto tak jest. Jaki mam dzień? Środa akurat, czyli musimy jechać szybko do jezdni, znaczy zajezdni, znaczy to zadanie ze smoczym kwieciem wykonamy kiedyś tam. Najpierw wezmę tego smoka, potem dopiero weźmiemy się, zajmiemy tym, co jest nam bliskie. Tak jest, teraz szybciej może się poruszajcie, możemy właśnie, znaczy jeszcze nie, sorry, zapomniałam, nasz smok jeszcze taki dobry nie jest i jeszcze nie potrafi latać. Jest to niesamowite, ponieważ smok potrafi unieść całą naszą drużynę za jednym zamachem. Czemu mi stoisz na drodze? Ale masz piękne niebieskie oczy. Dobra. Odsuń się!
Ach. Aha, ten Western Blown, coś tam nie wiadomo co jest tam, na wprost, to tam dalej. Tam na horyzoncie, no. Człowieku. To jedno z niewielu miejsc, gdzie można powiedzieć człowiek. No co ty się...
Potrzebujecie powozu.
Tak chcę do Alvar. Teraz tak, splądrowane pustkowia są na zachód, wschód, gdzie? Na... Nie, znaczy nie splądrowane pustkowia, tylko pustynia Iron Sand. Jest na wschód, na przykład na wschód. I wtedy wychodzi taniej. W sensie mniej żarcia trzeba dać. Ja dostanę od ciebie?
Witajcie.
15 to nie? Coś chciałam powiedzieć. Tam jest jeszcze jedna część miasta. Jeszcze jest jedna. Trochę dalej. Ta część miasta odpowiada bardziej za takich kupców, powiedzmy, i tam mogą na przykład biorą od nas żądła os, które tutaj właśnie zamieszkują w dużej ilości, uszy ogrów, które też tutaj zamieszkują w dużej ilości. No jako że my chcemy się dostać właśnie tam, gdzie chcemy się dostać, trzeba będzie zrobić sprint, ponieważ teraz znajdziemy się w dosyć niebezpiecznym miejscu. Od razu wam mówię, to jest 1000 os, szczególnie jeszcze na tym właśnie przesmyku, gdzie musimy się dostać. Tam na górze jest taka kropka. To było widać, tam szłam kawałek, to było widać to coś. To taki jest obelisk. Obelisk jest chyba w każdej krainie, o ile się nie mylę. Zagłusza mnie woda. Jest w każdej krainie. Musimy dotknąć ich wszystkich. No i potem, jak już dotkniemy ich wszystkich, to jest dalszy ciąg tej misji, która tak naprawdę... Której tak naprawdę nie dostajemy, tylko musimy ją po prostu wykonać. Znaczy musimy, możemy, nie zależy od tego rozgrywka gry, no ale jest to ciekawostka, dlatego to wykonam. Tylko może nie teraz. O i suńcie się! Po prostu wolę z nimi nie walczyć na razie.
Jestem głodny.
Jesteś głodny? Tak, oczywiście smok ma trochę pomylone dialogi czasami, mówi coś innego, a powinien mówić co innego. Teraz trzeba będzie zrobić tak zwany sprint. Moment, ustawmy sobie oko. I uciekamy stąd. O, on nawet dobry jest, bo on nawet widzi przedmioty, czyli już jest na wyższym poziomie. No tak, on w końcu mistrzem jest. I teraz tak. Oni tam sobie strzelają. Gogi są o tyle trudne, bo samymi strzałami niewiele nam zrobią, ale niestety kiedy wybuchną obok nas, to no ranią nas jednocześnie swoim wybuchem. Teraz tak, jesteśmy między trollami. Taki ładny, przystojny troll.
Witam.
Ale masz usta, Pamela Anderson przy tobie wymiata. No suń się! No. I czy on chodzi z kawałkiem kości? Czy to jest kość? Nie wierzę. No dobra. Zachwyciłam się kością. To teraz pójdziemy tam, gdzie mamy iść. Czyli do pewnej jaskini. Tylko najpierw prześpimy się i może uzupełnimy zapasy, jeżeli się da. Znaczy da się, tylko jakiej ilości jeszcze.
No tak, za mało mamy, ale możemy się przespać. I teraz będzie Mission Impossible, ponieważ musimy się dostać do jaskini. Po pierwsze, to jest już jest Mission Impossible. Dostać się, przejść ją i dojść do smoka. Uwaga. To będzie epickie. Biegnij! Jaskinia jest w takiej dolinie, tutaj, o, widać na mapie ją. Nie będę pokazywać teraz, bo lepiej, żebym się nie zatrzymywała w tym momencie. Trzeba wejść do jaskini. I w jaskini nas nienawidzą, więc lepiej go... <gasps> Uwaga, lepiej nie zatrzymywać się w niej. Smoki są silne i lepiej się im nie dać.
Nie dam się.
No właśnie, nie dam się. Uwaga, uwaga, ło, ło! Ja patrzę na minimapę, ja w ogóle nie patrzę, gdzie ja biegnę, patrzę tylko na minimapę. O nie, smoki, o nie, smoki, nie, smoki. Nie, zagrodzi mi drogę! Kurde, wiedziałam, że tak się stanie, no nie! Ich jeden cios może nas zabić właściwie, więc... Na naszym poziomie znaczy się, więc lepiej nie. Gdzie dokładnie było to? Gdzie dokładnie była ta jama? Tam jest. Biegnij, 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 da-dam. Da, da. Wow! Kurde. No będzie ciężko. Przyłącz. Tak, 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 zostań tak. Dobra, teraz róbmy tak. Zapiszę grę szybciutko. I teraz spróbujemy jeszcze zrobić jedną zabawę. Wow, smok stracił pół życia. Wow, to naprawdę jesteśmy słabi. Teraz tak. Jeżeli ja to przeżyję, to będzie sukces. Aha. Oj, nie przeżyłam. Czyli jesteśmy chyba za słabi, czekajcie. Jeszcze raz to zrobię. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. W filmiku nie widzieliście tam, jak umieramy, to zawsze jest filmik taki, ale no cóż, nie zobaczycie go. Biorąc pod uwagę, no szybko otwórz to, otwórz to, otwórz to! Nie wyszło. Ostatni raz to robię i to po prostu nie będzie miało sensu, jeżeli ja to znowu spartolę. Chociaż, kurde, tam są fajne unikaty, to by było naprawdę dobrze otworzyć. Dlaczego ty nie możesz tego otworzyć bezboleśnie, kobieto? Otwórz to! O, o, żyję! Ja żyję! Czarny eliksir. Właściwości zabijania smoków, a takiego nie chcę akurat. No, ładny topór, podoba mi się.
Nie wiem.
Świetnie, bo nikt akurat nie ma toporów.
Nie wiem. Nie wiem.
Świetnie!
Nie wiem.
Raz przeżyłam, to przeżyłam z takimi przedmiotami, że się w łbie nie mieści. Dobra. No to wiecie, co zrobię? <laughs> Zapiszę w takim momencie. Ale będą jaja, dobra, 6. I wiecie, co zrobię? Wczytam. Zostawię tam ten zapis, w sensie nie chcę go usunąć, właśnie o to chodzi. Tylko chcę zobaczyć, czy się wylosują jakieś inne przedmioty, byłoby fajniej. Tylko teraz to otwórz tak, żebyśmy nie zginęli, dobra? Ło, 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 smoki, smoki. Dobra, żyje smok.
Na ziemię.
Znowu topór, to samo wyszło.
No. Coś się nie zmieniło, szkoda, bo jak ostatnim razem grałam, to naprawdę fajne przedmioty wyleciały. No trudno, no.
Pomocy!
Kurde, smok mi nie żyje, to już będzie teraz kiepsko. Po prostu teraz nie mogę wejść w drogę żadnemu smokowi. Wow. O, no tak. Czy ja mówiłam o tym, żeby nie wchodzić w drogę smokom? Nie, gdzie? Dobra, w takim razie weźmiemy tę szósteczkę. Czyk. Udało nam się, tak. Dobra, okej, no to mamy Mission Impossible teraz, musimy stąd wyjść. Jeszcze raz. Od miejsca tutaj, o. Chociażby dla złota to zrób. Zrób to dla złota, zrób to dla złota, zrób to dla złota, zrób to dla złota. Jezu, nie no, z takim smokiem to ja mogę sobie w zębach grzebać, co to ma być. Okej, dobra, jeszcze raz. Jeżeli to nie wyjdzie, to po prostu zrobię to tyle razy poza ekranem, aż to zrobię i będę mogła spokojnie. No spokojnie, spokojnie. Ty to otwórz. Jezu, no smok! Ach, jak to nie no, on zginie przecież, to jest niemożliwe po prostu. Dobra, przebiegnę to teraz z tym, co mam. I po prostu, jak się nie uda, to wiecie, co będzie. Po prostu to wytnę. Omijamy smoki, omijamy smoki. Jak ja mam to zrobić, rany gościa? Nie! Nie! Nie, nie, nie! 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 Itilgor! Itilgor! Unikaj! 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 Jezu! Matko Święta, teraz Gogi, moment. Jezu! Ja nie wiem, co się działo przed chwilą w ogóle. Uciekałem przed gogami, uciekałem przed gogami. Gogi nie! Gogi nie! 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 Sunąć mi się z drogi. W ogóle gdzie jest miasto? Tam jest. Jezu, ja chcę do miasta, ja chcę do miasta. Chcę się przespać, mam tylko dwie postacie, ale zawsze coś. Chcę się przespać, chcę spać, ja chcę spać. Wow. No, ostatnim razem jak to robiłam, poszło nawet dużo lepiej. Już nie licząc faktu, że miałam lepsze przedmioty, no ale cóż. W ogóle świetny, mana mu się załadowała, geniusz. Co, trup będzie rzucał zaklęcie? Nagrodę weź sobie do osobowości. Jesteś dzielny, to dostaniesz do osobowości. Tu nic nie ma. No to teraz możemy wykonać jedno zadanie. Teoretycznie zadanie. Teraz wyjaśnię, dlaczego mówię teoretycznie. Otóż tutaj Tu jest pan taki, o, pan Farhill Snapfinger. Zostawcie mnie w spokoju, opłakuję śmierć mojego syna Willibite, coś tam. No i teraz właśnie jest taka ważna postać. Nazywam się Overdune, jestem myśliwym z wioski Rust. A przynajmniej tak było, zanim jezioro ognia nie zniszczyło naszych domostw. Tak byłem tam, gdy pojawiło się jezioro ognia. Pamiętajcie, że szukamy świadka, prawda? Na pustynnej równinie za wioską pojawił się dziwny portal. Wylał się z niego ogień. Płomienie rozpłynęły się niczym woda rozlana na ziemię. Fala płomieni omiotła kraniec mojej wioski. Większość mieszkańców zginęła natychmiast. Co zostało z tej wioski, sami widzicie. Gdy to wszystko się stało, byłem na wzgórzach nad wioską. Widziałem to wszystko, choć nie mogłem własnym oczom uwierzyć. Udaj się do Alvar. Cenzura. Poszedłem z wami, gdyby nie mój ojciec. Jego żałoba po moim bracie Willibite jest tak głęboka, że nie może zatroszczyć się sam o siebie. Mój ojciec wierzy, że dusza Will coś tam nie zazna spokoju, zanim jego szczątki nie spoczną w grobowcu wioski. Niestety, gdy pojawiło się jezioro ognia, grobowiec opanowały gogi. Proszę, weźcie prochy mego brata. Jestem pewien, że żal mojego ojca zmaleje, gdy zostaną umieszczone w grobowcu. Zróbcie to dla mnie, a ruszę z wami do Alvar. Jak zwykle coś jeszcze musimy zrobić. Oczywiście teraz tego nie zrobimy, zważywszy na to, że po pierwsze jesteśmy bardzo silni. Zważywszy, no cóż, spójrzcie! Drużyna piękna, po prawej smok, po lewej wampir, a po środku trzy trupy. Cudo. Może jednak da się gdzieś pojechać? Czy tutaj mam zakończyć po prostu?
Potrzebujecie powozu?
Pojedziemy do Ravenshore, Ravenshore, Ravenshore. Uleczymy się. Ja poza nagrywaniem pewnie tam... Co ja nacisnąłem? Pewnie ten, jeżeli coś tam będzie do rozdania, jakieś punkty, coś tam poziom sobie dam, jakieś tam zaklęcia przejść, ale takie bzdety, coś tam nieważnego. Znaczy nieważnego, ważnego dla rozgrywki, ale będący trochę nudnym fragmentem gry.
Nasze sanktuarium jest dla was otwarte.
Dlatego tym się zajmę poza nagrywaniem.
Niech spłyną na was wszelkie łaski.
I wrócę do Was w następnym odcinku, kiedy już będę mogła znowu ponagrywać, ponieważ miejsce na dyskusję trochę kończy. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, uważajcie na siebie. Dzięki, pa!